Jestem w Będzinie, na ulicy Sienkiewicza. Za chwileczkę tutaj na najbliższym skrzyżowaniu będę skręcał w lewo w ulicę Kopernika. Ulicę Kopernika, która tak wygląda z oznakowania. W końcu, po kilku miesiącach od postawienia tego oznakowania, w końcu stała się drogą jednokierunkową. Drogą jednokierunkową od Sienkiewicza do Promyka, czyli tak jak w tej chwili jadę. Niestety, jak widać, to ustawienie znaków kilka miesięcy wcześniej i zastawienie ich, nie wiadomo po co, komu, spowodowało to, że tak naprawdę pojazdy tutaj poruszają się we wszystkich kierunkach. Widzimy to po pojazdach zaparkowanych. One są w obie strony. Na jezdni oznakowanie mamy jeszcze takie, jakby była tutaj droga dwukierunkowa i wcale bym się nie zdziwił, jak tutaj za chwilę ktoś w nią by wjechał. Powiem szczerze, zamierzając skręcić w lewo, boję się ustawić przy lewej krawędzi. Boję się z tego względu, żeby po prostu nie być tutaj obtrąbionym, zwyzywanym, a nawet żeby ktoś we mnie nie wjechał, żeby nie doszło do jakiegoś zdarzenia drogowego i żeby się nie okazało, że ta organizacja ruchu jeszcze tutaj nie obowiązuje, bo biorąc to, że tyle miesięcy tutaj to oznakowanie jest i ono było zastawione, wcale bym się nie zdziwił, jakby się okazało, że po prostu wyblakły już te tasiemki, którymi znaki te były po prostu przekreślone. Tak więc mam nadzieję, że ten, ten jeden kierunek tutaj się przyjmie i że pojawi się również odpowiednie oznakowanie poziome, nie tylko pionowe.
Tak więc niech już skończą się te będzińskie wybory i wtedy miejmy nadzieję, że tutejsze władze wezmą się do roboty również za oznakowanie tutejszych dróg.